194 zł emerytury rolnik dostaje miesięcznie.
Żona?
Chyba o 6 zł więcej. Pan wyprodukuje i nie masz pan co z tym zrobić. Do tej pory to wszystko w eksporcie, czy to szło na Moskwę, czy to na Węgry, do Rumunii, no wszędzie żeśmy dawali. A teraz nigdzie, nikogo nie ma. Kapusty mogę panu zaprowadzić do chłodni, jeszcze całe chłodnie towaru. A to już jest niby, że po połowie maja. Nie ma stabilności, nie ma gwarancji na to, że ja sprzedam. Całkiem niezłej jakości towar i nie można tego sprzedać. Nie wiem, czy w ogóle sprzedamy to. Na razie są w dobrej kondycji, to trzymamy, ale jak długo? Przede wszystkim zawalone są sprawy ze wschodem, ale nowych rynków zbytów nie widać. Wójt czy to inne tam jakieś powinny być suszowe i inne rzeczy, to tyle dają, że to śmiech jest. To za przedszkole, za wnuczka więcej się płaci miesięcznie, jak ja z 20 hektarów suszowego dostałem.